Cześć, nazywam się Małgorzata.
Witajcie, jestem Ewa.
Zapraszamy Cię do Lublina na wyjątkowe warsztaty pod nazwą Odkryj siebie w weekend i zadbaj o cud. Dlaczego są wyjątkowe? Bo pokażemy Ci, że wystarczy uruchomić i zrównoważyć ciało, umysł i duszę, żeby czuć się szczęśliwym i zdrowym. To, co manifestuje się w ciele, zawsze początek ma w myślach, a to, co jest w duszy, objawia się w uczuciach. I dlatego powinniśmy zadbać o wszystkie nasze poziomy jednocześnie, czyli ciało, umysł i duszę. Prowadząc gabinet terapii naturalnych, od wielu lat obserwujemy ścisłą zależność, jak nasze myśli wpływają na zdrowie i jak siebie postrzegamy. O tym właśnie mówią m.in. dr Hamer w Totalnej Biologii, dr David Hawkins czy chociażby dr Deepak Chopra. Na warsztatach będziemy mówiły m.in. o ja powiem Wam o tym, jak pobudzić wewnętrzną energię, jak uwolnić własne blokady oraz jak odkryć siebie i swoją wartość. Będziemy odkrywać nasz wewnętrzny cud, bo przecież jesteśmy dziećmi Stwórcy, Boga, a On nie stworzył byle czego. Jesteśmy cudem. Do tego będą między innymi relaksacja na łące przy dźwiękach mis tybetańskich, taniec intuicyjny przy ognisku, robienie naturalnych olejków do ciała, a także będziemy zdrowo gotować.
Do tego będą
I o tym opowie nam Ewa, dietetyczka.
Na warsztatach będziemy wspólnie przygotowywać posiłki, podczas których będę mówiła, jak to, co jemy, wpływa na nasz nastrój, zdrowie i urodę. Będziemy przygotowywać, komponować śniadania, które dadzą nam energii na wiele godzin. A także powiem, jak zrobić kolację, by przygotować, wyciszyć organizm po całym dniu i przygotować do snu. Będę mówiła o tym, jak jedzenie wpływa na sylwetkę i co jeść, gdy źle się czujemy. Wyjaśnię, dlaczego tak ważne jest, byśmy zadbali o swoje jelita, gdyż zdrowie zaczyna się właśnie od nich. Będziemy kosztować pysznych, aromatycznych herbatek ziołowych skomponowanych przez zielarkę, a także wypróbujemy lecznicze glinki do ciała.
Dodatkowo będzie można skorzystać z zabiegów, na przykład masaż leczniczy, czy świecowanie uszu, czy peeling całego ciała, żeby odnowić nasz naskórek. W warsztatach może uczestniczyć około 15 osób. Chcemy zadbać o komfort uczestników i jeśli chcesz zarezerwować miejsce, to wypełnij formularz, który znajduje się pod spodem. Planujemy 3 terminy warsztatów w lipcu. Wybierz dla siebie dogodny. W ramach warsztatów gwarantujemy 2 noclegi, pełne wyżywienie i zajrzyj do całego programu, który jest umieszczony również pod filmem. Mamy nadzieję, że każdy, kto będzie z nami, przeniesie się w świat relaksu i radości, a także doświadczy czegoś nowego i odkryje to, co dla niego jest ważne. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Czekamy na Ciebie.